Jest trzeci dzień naszej beczkowej eskapady. Część osób pochorowała się na grypę. Tutaj ich widzimy, można je zauważyć. Ale nie, to są na razie ci zdrowi. Ale jak widać po misce, po zwłokach w pokoju, ludzie są chorzy. Ci natomiast tutaj czekają w kolejce do lekarza. Lekarz przyjmuje tutaj oto w tym gabinecie. Ci, którzy jeszcze nie wiedzą, czy dojdą do gabinetu, czy do toalety, siedzą na schodach.
Tak, najlepiej to filmować chorób.
<laughs> Tak. Teraz przejdziemy się po pokojach. Tutaj śpią ci, którzy przechodzą rekonwalescencję w odosobnieniu. Tutaj ci, którzy już przeszli ją wcześniej i teraz właśnie umarli. Tutaj natomiast jest część żywych, ale to jest tylko niewielka część. Tak, żywych jest niewiele. I tutaj znowu otworzyły się drzwi do lekarza. Co powiedział doktor? Powiedz nam to.
Doktor powiedział, że mam zażyć dwie tabletki takie.
Pokaż nam je to.
Że jak się coś zmieniło, mam do niego przyjść. Tak.
Dobrze, dziękujemy za relację.
<laughs>
No i cóż, wracamy do rzeczywistości. Pozdrawiamy z chorej beczki.